Z numerem 25 Zofia Jaremko. Jest piłka, zaczynamy.
Oj, teraz nerwowo Sieczka, Julia Sieczka, strata piłki i gol! Już w pierwszej minucie na prowadzeniu zespół Benia. Zresztą SMS Łódź rozgromił ekipę z Katowic 8-0, która była... Jeszcze jeden przechwyt, sytuacja sam na sam. Sieczki, Julia Sieczka. Potrojona teraz, zagrywa na prawą stronę, ależ gol! 2-0 dla Targowianki. Z pewnością mecz dla Zuzanny Gigiel. Sieczka, Sieczka, poprzeczka. Julia Sieczka, Sieczka, zablokowany ten rzut wolny, Sieczka. Dobitka także. Julia Sieczka, Sieczka! 3-0 dla Targowianki. Kolejna świetna piłka Aleksandra Kuśnierz. Strata piłki Wiktorii Kozłowskiej kontra Julia Dziurdzia. 4-0. Tak kończą się straty Jelna ówczesnych srebrnych medalistek mistrzostw do lat 19, na których jeszcze jeden przechwyt Krawczyk, Gabriela Krawczyk. Teraz do linii końcowej jeszcze Krawczyk, kolejny strzał. Ależ zagranie, kolejna szansa Gigiel. Zejście do środka, indywidualna akcja, Sieczka jeszcze raz i mamy bramkę numer 5. Przedstawicielki w grupie D. Aleksandra Kuśnierz, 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 Gigiel, dobitka i mamy bramkę na 6-0. Skuteczna dobitka głową Wiktorii Krawczyk, tak. Drużyny Jagiellonek, tak samo jak Polonii Środa Wielkopolska. Zofia Jeremko, Zofia Jeremko, czy będzie pierwszy gol swoich rywalek zawodniczki UKKS-u? Jeszcze jedna szansa Targowianki, Zuzanna, ostatnie 2 sekundy, zagranie w okolice Zuzanny Tabore. Była szansa dla katowiczanek na kontrę, ale wcześniej zabrzmiała już końcowa syrena tego pojedynku. Kolejna pewna wygrana potyczka przez Targowiankę Targowisko wczoraj 8-1, dzisiaj 6-0 z UKKS-em Katowice.
Zakończyliśmy mecz Targowianka Targowisko UKKS Katowice. Wynik 6-0 dla Targowianki. Również z tej